Nie dzieliłam się z nikim tym świadectwem, ale Bóg mi przypomniał, jak On działa, że my pewne rzeczy już potem uznajemy za naturalne, wiecie. Tak gdzieś około 10 lat temu byłam u dentysty i mówili mi, że muszę mieć resekcję z korzenia i to się robi przez operacyjnie. Po prostu nie zęba, a korzenia. I rozcina się tam dziąsło, czyści się, usuwa się jakiś tam ubytek tego niewłaściwego korzenia. I ja się na to nie zgodziłam. Ja już byłam nawrócona i wiecie, może nie znałam jeszcze tak tych zasad, tego ogłaszania i tak dalej, ale gdzieś tam wewnętrznie nie zgodziłam się na to. Za jakiś czas poszłam znowu do dentysty tam z inną sprawą i znowu ta sama dentystka obejrzała sobie zdjęcie i znowu mówi mi to samo. Znowu mówi mi o tej resekcji, a to może się umówimy, bo to będzie postępować. Ja mówię, ale czy od tamtej pory postąpiło? No od tamtej pory nie, ale to i tak to wymaga. Ja dalej nie dałam wewnętrznej zgody. Wewnętrzna zgoda, wiecie, tu, tam gdzieś w środku. Później dostałam jakby propozycję, że no dobra, to jeżeli ja się nie chcę zgodzić na ten zabieg taki operacyjny, to ja się mogę zapisać w kolejce w Dzierżoniowie, leczą to laserowo. Kosztuje to odpowiednie pieniądze, bo to jakieś 1000 złotych kosztowało 10 lat temu, ale jest bez bólu, rozumiecie, i sprawa załatwiona, tylko trzeba w kolejce się zapisać, nie? Ja mówię, ja mam wydać tyle pieniędzy? Na to? W życiu nie wydam. Dalej się nie zgodziłam. Minęło 10 lat. Ten ząb jest w ogóle cały czas uratowany dzięki mojej wierze.
Amen.
Dzięki mojej wierze. Bo wiecie, czasami zgadzamy się na pewne rzeczy, bo może mamy coś w zastępstwie, możemy coś zrobić.
Amen.
Ale ja tu nie mogłam nic zrobić, dlatego że to był ostatni ząb. Kiedy by mi go tam ewentualnie wyrwali potem, ja siebie nie wyobrażałam. Implanty mnie tylko ratowały. Ja się nie wyobrażałam, że ja bym miała ponosić takie szkody i po prostu mówię, diable, nie będziesz mnie okradał. I tutaj byłam zdeterminowana. Wiecie, my często przyjmujemy uzdrowienie przez determinację. Kiedy jesteśmy już zdeterminowani. Kiedy nie dajemy już zgody na żadne inne wyjścia po prostu i wołamy do Boga, ale tam wewnętrznie się na to nie zgadzamy, to oglądamy w czasie potem. W czasie, poprzez trwanie w wierze. Oglądamy uzdrowienie, oglądamy Boże działanie w swoim ciele i w swoim życiu. Także ja dokładnie miałam to samo, tylko Duch Święty mi to przypomniał, I pokazał w momencie, kiedy ty wtedy zaczęłaś wołać, to mi wtedy przypomniał moją sytuację. Ja mówię, wow, ja mam takie świadectwo. Także oddaję Bogu chwałę teraz tym świadectwem.
Amen.
Amen.
Chwała, chwała Jezusowi.